Witam Państwa bardzo serdecznie y, w kolejnym naszym wywiadzie. Roman Żebrowski dzisiaj wrócił z pracy i mnie poprosił, żebyśmy nagrali kolejny wywiad, więc przychodzę do Państwa z najnowszymi nu- newsami ze świata wodociągów. Co Pan powie na temat udrażniania rur w Katowicach?
Ale jakich rur?
No ogólnie, udrażniania rur.
Przecież, przecież ja nie jestem szambonurkiem, tylko jestem e, konserwatorem sieci wodociągowej.
To co Pan powie na temat konserwowania y, sieci wodociągowej?
No to zależy, no. Jak leży. No, jak to powiedzieć, no. E, <laughs> no to było, to było.
A dlaczego pan leży na wywiadzie?
Bo jestem zmęczony.
Najpierw pan prosi o wywiad, a potem pan się kładzie jak królewicz. Co to ma znaczyć?
No życie, no.
Widzicie, proszę państwa, życie jak w Madrycie. Bądźcie jak Roman Żebrowski i odpoczywajcie. Dziękuję za oglądanie materiału.
Dziękuję.
Do widzenia.